Witam serdecznie na nietypowej, szczególnej uroczystości pożegnania absolwentów, a może właśnie wyjątkowej, bo wy też jesteście wyjątkowi. Urodziliście się w roku dwutysięcznym, w każdym razie większość z naszych tegorocznych absolwentów. Mieliśmy inne założenia co do scenariusza dzisiejszej uroczystości, ale koronawirus zrewidował nasze wartości, ubawił się z naszych planów, zreorganizował nasze życie, oddał wagę i rangę przyrodzie. Już w jesieni zarezerwowaliśmy aulę P W S Z na Waszą uroczystość. Już w ferie podpisywałam część dyplomów i certyfikatów. Czekają na Was spakowane i odbierzecie je, jak kiedyś przyjdziecie do szkoły w najbliższym możliwym terminie. Dzisiaj żegnamy Was jako absolwentów, a ściślej mówiąc abiturientów Szkoły Szczepanika. I jest to dziewięćdziesięciu dwóch absolwentów czternastego liceum i stu dziesięciu absolwentów technikum numer pięć. W sumie dwustu dwóch uczniów absolwentów naszej szkoły. Pozwolę sobie teraz zaprezentować wy-, najwyższe wyniki i uczniów, którzy zaangażowali się bar-, bardzo w pracę szkoły, środowiska i klasy.
Teraz kolejne wyróżnienia, takie, których nie da się przeliczyć na punkty z zachowania, ani nie da się ustalić oceny. To czasem uśmiech, który jest tak bardzo potrzebny i ożywia, ubarwia nasze korytarze, sale lekcyjne, dodaje otuchy, tak po prostu, taki wynikający ze szczerego serca. Piękne, ufne spojrzenie to empatia, to bezinteresowna pomoc. Wszyscy, którzy w ten sposób pomagali, pracowali, nie liczą na oklaski, nie liczą na pochwały, ale według mnie warto takie osoby docenić i takie zachowania pokazać. To są moje własne, subiektywne odczucia i nagrody, ale pozwalam sobie na właśnie takie nagradzanie. Przed Wami najważniejszy sprawdzian. Sprawdzian z życia, do którego nie ma egzaminu próbnego ani próby generalnej. Życie jest równocześnie premierą i spektaklem. Co więc jest gwarantem sprawdzenia się w życiu? Nikt nie daje żadnej gwarancji. Natomiast pewnym zabezpieczeniem jest ciągła praca nad sobą i czerpanie najlepszych wzorów. Ciągłe zadawanie pytań i szukanie odpowiedzi. Tak więc dążąc do szacunku i sukcesów na ścieżce zawodowej, trzeba wyważyć właściwe proporcje i nie zgubić po drodze drugiego człowieka, miłości, przyjaźni, wychowanie dzieci i czasu dla rodziców. Zabezpieczając standard życia, postarajcie się nie zostać niewolnikami pieniądza i tak organizujcie czas, by nie zaniedbując innych, pobyć czasem sam ze sobą. Pielęgnujcie relacje, szczególnie te z najbliższymi. Jesteśmy częścią wszechświata, który ciągle fascynuje i zadziwia. Widziany z różnej perspektywy jest często zagadką. Na mapie kosmosu jesteśmy małym niebieskim punkcikiem, ale na tym punkcie, w tym punkciku mieszczą się wszystkie nasze pragnienia, rozterki, miłości, niechęci, radości i smutki. Jak może śmiesznie wyglądamy z tej perspektywy z naszymi wielkimi sprawami. My jednak nie patrzymy na siebie w ten sposób. Każdy z nas jest ważną często, częścią wszechświata, cokolwiek o nim wiemy i jak rozumiemy jego funkcjonowanie. W tym naszym małym punkciku szukajcie ciszy i spokoju. Największe dzieła powstają właśnie w ciszy. Tę wielowiekową prawdę potwierdzą poeci, malarze, artyści, a także zwykli ludzie, którzy potrzebują rozwiązać życiowe problemy i zakręty. Szukajcie miejsca cichego, kojącego nasze przepracowane, niespokoj-, niespokojnie i skołatane serca i umysły. Najlepiej, jeśli takie miejsce mamy na wyciągnięcie ręki. Najlepiej, jeśli stworzyliśmy je sami i najlepiej, jeśli to jest nasz dom. Jest wtedy, to miejsce jest wtedy bezcenne i niepotrzebne wydaje się szukanie drogich wczasów i wynajmowanie drogich hoteli. Nie potrze- i nie potrzebujemy odpoczywać od domu. Od domu się zresztą nie powinno odpoczywać. Yy, większość z nas nie marzy o olbrzymiej willi z żelbetonu i zimnych, yy, pustych, bogatych pomieszczeniach. W wizji prawdziwego domu ponad siedemdziesiąt procent ludzi jawi się przytulny domek z ogródkiem. Wy, organizując swoją prywatną życiową przestrzeń, macie jeszcze wszystko przed sobą. Wykorzystajcie więc tę możliwość i spełniajcie marzenia. Czy zatem istnieją przedmioty i symbole zapewniające, y, nasze oczekiwania co do prawdziwego domu? Z pewnością będziemy cenić wszystko, co powstało, chociaż, czy chociaż zostało muśnięte przez nas samych. Zadbane kwiaty, ważne pamiątki, samodzielnie wykonane dekoracje.
Ponadto warto zainwestować w porządny stół. Co znaczy porządny stół? To nie rozkładany biwakowy lekki stolik, tylko solidny, ciężki mebel, przy którym zmieści się nasza rodzina, najbliżsi i przyjaciele, gdzie możemy bez uczucia zmęczenia i niewygody spędzić wiele godzin na rozmowach, spotkaniach, wspólnych posiłkach, gdzie możemy zaakcentować poprzez aranżację ważne daty wydarzenia, gdzie będą palić się świece i ubarwiać ferią kolorów żywe kwiaty w wazonie. Może znajdzie się stara serweta wydziergana przed, przez, przed laty przez babcię i zawsze będzie o niej przypominała. Planując własną prze-, przestrzeń, pomyślcie o kominku lub piecyku. Wiadomo, że system centralnego ogrzewania załatwi dostawę ciepła, ale rodzinne ciepełko będzie zupełnie inne, jeśli okazjonalnie choćby podkreślicie je żywym ogniem i trzaskającymi polanami. Wygodny fotel w sąsiedz-, w sąsiedztwie kominka może wydawać się przeżytkiem z pożółkłej fotografii, ale jest bezcenny do spędzania choćby krótkich chwil relaksu z książką. To taki klasyk. Bez wątpienia sercem domu jest kuchnia. Będzie prawdziwie wyjątkowa, kiedy zadziałają uczucia, alchemia i tradycje rodzinne. Nie każdy musi być wybitnym kucharzem, mo-, ale może warto wyspecjalizować się w choćby kilku sprawdzonych przepisach, które będą wizytówką domu i miłym z nią, z nim skojarzeniem. Zakłady produkcyjne czy małe firmy prześcigują się w otwe-, w ofercie gotowych dań i przysmaków, cynicznie wykorzystując wszystkie dostępne środki chemiczne w celu osiągnięcia maksymalnego zysku. Czy zatem nie warto przygotować własnych gołąbków, y, powideł śliwkowych, upiec chleb czy konfitur z wiśni? Zapach obiadu, pieczonego chleba, mm, zawsze będzie gromadził domowników i gości. Powrót do domu, szczególnie w zimne, deszczowe dni, gdy wita nas zapach na przykład waniliowego ciasta czy ciepłego obiadu, to zupełnie inny dom, gdy wrócimy do zimnej kuchni po obiedzie na mieście. Kiedy wasze dzieci wyruszą w świat, to tęsknota za, nobo-, za domowym jedzeniem ma być jedną z tęsknot za rodzinnym domem. Zresztą tych, tych tęsknot, tęsknot powinno być więcej. Wspólne rozmowy, może rodzinne gry planszowe, oglądanie filmów czy meczy, wszystko, co łączy rodzinę.
Można teraz powiedzieć, że w tej wizji szczęśliwego domku zajęłam się powierzchownością, ale taki dom zawsze jest organizowany z miłością i zawsze będzie pełen miłości. Przecież tego wszystkiego nie da się zrobić bez serca pełnego uczuć. Starajcie się zrealizować swoją wizję szczęśliwego domu, takiego jaki stworzyli wasi rodzice lub którego właśnie w waszym życiu brakło. Stwórzcie szczęśliwe miejsce na ziemi sobie i najbliższym, wykorzystując swój największy potencjał, czyli fakt, że wszystko jest jeszcze przed wami. Wracając do początkowej myśli, na, na tym małym niebieskim punkciku jest wystarczająco miejsca, żeby stworzyć najbardziej szczęśliwe miejsce dla siebie i bliskich. Pamiętajcie, że wasze dzieci mają tylko jedno dzieciństwo, wasi rodzice tylko jedną starość, wy tylko jedno życie. Dla świata jesteście tylko ludźmi, ale dla niektórych ludzi jesteście całym światem.
Witam wszystkich maturzystów, witam nauczycieli, witam szanowną dyrekcję. Chciałbym odnieść się dzisiaj do zakończenia roku maturzystów. Chciałbym podziękować wszystkim maturzystom za to, co zrobili dla naszej szkoły, za to, że byli jej częścią. Drodzy maturzyści, z racji tego, że w dzisiejszym dniu kończycie naukę w naszej szkole, w szkole Szczepanika, chciałbym życzyć Wam dużo, dużo zdrowia, szczęścia, radości, abyście nie zagubili się w dorosłym życiu, które czeka Was po ukończeniu szkoły średniej, aby Wasze wyniki na maturze były jak najwyższe, abyś, abyście się nigdy nie zmieniali, żebyście dobrze wspominali naszą szkołę, czyli szkołę Szczepanika. Kilka słów ode mnie. Myślę, że szkoła Szczepanika ukształtowała Was, ukształtowała to, jakim jest, jakimi ludźmi jesteście teraz. Myślę również, że będziecie ją dobrze wspominać, że lata, w której, które przeżyliście w naszej szkole, były jednymi z najpiękniejszych lat, jakie y, będą w waszym życiu. I mam nadzieję, że nigdy nie zapomnicie o nauczycielach, o swoich przyjaciołach z klas, o swoich znajomych ze szkoły oraz że zawsze będziecie z dumą wspominać to, że jesteście absolwentami szkoły Szczepanika w Tarnowie. Wiem, że to dla, dla was, dla nas bardzo trudne. Każdy z nas inaczej przewidywał, inaczej widział to zakończenie roku, ten dzień, w który dzisiaj jest. Każdy z nas spodziewał się uroczystego zakończenia roku na y, auli P W S Z. Każdy z nas myślał, że jeszcze kiedyś, że jeszcze się zobaczycie, że będziecie mieli okazję do pożegnania się.
Ale jest jak jest i musimy się cieszyć z tego, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy, yy, że możemy oglądać tą transmisję, którą widzicie teraz i że Szkoła Szczepanika stoi dla Was otworem. Nie pożegnaliście się z nami dzisiaj, ale będziecie mieli do tego okazję w najbliższym czasie, ponieważ zawsze możecie nas odwiedzić, możecie, możecie przyjść do szkoły, możecie porozmawiać z nauczycielami na przerwach, możecie spotkać swoich znajomych ze szkoły. Pamiętajcie, Szkoła Szczepanika jest dla Was zawsze otwarta i absolwentami naszej szkoły oraz byłymi uczniami będziecie na zawsze i nikt Wam tego nie zabierze. Więc mam nadzieję, że wszystkie wspomnienia i historie związane z naszą szkołą zostaną Wam w pamięci na długo. Mam również nadzieję, że nigdy nie zapomnicie o tym, że byliście uczniami Szkoły Szczepanika w Tarnowie. Dzisiaj kończycie naszą szkołę, ale pamiętajcie o tym, że zapisaliście się w jej historii, a ona w historii waszego życia. Życzę Wam jak najwyższych wyników na egzaminie maturalnym i dziękuję za to, że byliście, jesteście i będziecie częścią naszej szkoły. Pozdrawiam.